Dzień dobry, dzisiaj pora na następne ciasto z jabłkami. Eee, trzeba stopić kostkę margaryny. Ja mam tutaj Kasię.
Cała seria ciast z jabłkami.
Tak, cała seria. Akurat jest sezon jabłkowy, więc trzeba kombinować. Tarta była pyszna, proszę spróbować. Teraz przygotujemy takie ciasto ucierane.
Mhm.
Trzeba stopić margarynę, kostkę margaryny. Tutaj oddzielamy białka od żółtek. Białka do miski damy.
Ile jajek?
Takiej większej. Pięć, napiszesz to, prawda?
Aha, to duże jajka. Elki. Czy X L-ki?
I będziemy miksować białka, ubijać je po prostu.
Aha. Czyli ubijamy pianę. Tak?
Tak, białka.
Białka, to oddzielamy. No dobra.
Do białek dodajemy szczyptę soli, żeby się lepiej ubiły i ubijamy. Na największych obrotach mikserem albo ręcznie.
Jak to woli.
Trzeba do ciasta dawać.
Tak? siedemdziesiąt deko tych dajemy. Gdzieś tak jabłek. Obrać je trzeba, piana ubita. Tak, to ja mam obierać.
siedemdziesiąt pięć deko.
No to obieram.
Tak. Żółtka ucieramy z cukrem na puszystą masę. Niech się ucierają, dam troszkę większe obroty.
Z cukrem?
Z cukrem, na razie z cukrem. Za chwilę będziemy dolewać margarynę stopioną. Wlewamy pomału margarynę do żółtek, stopioną margarynę.
Dodajemy.
Dodajemy cukier waniliowy.
Cały
Jabłka kroimy w małe cząstki, można też elegancko w kostkę pokroić. Ja się spieszę, to robię tak od ręki, ad hoc.
Ho, ho, ho.
Do zmiksowanego jaj, żółtek z cukrem i z margaryną dodajemy dwie i pół szklanki mąki.
To była co? Jedna.
No jedna.
Nie mieszamy, tak?
Tak, i mieszamy. Druga
No ale co? Aha, mąkę pokażę, że sypujesz. Ale co dalej? Jak to mieszamy?
i pół szklanki. Wymieszamy to elegancko.
No i co dalej?
Na razie jesteśmy na etapie mieszania.
Mhm. No to dobra.
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia.
To druga łyżeczka.
Tak, to była druga już.
I
I naszą ubitą wcześniej pianę z białek.
to wymieszaj.
Mieszamy to delikatnie.
Delikatnie. No to mieszaj, psa nie ma.
Połowę, większą połowę ciasta białego wylewamy na blaszkę.
Wy, wy, wyłożoną tym.
Jeszcze trochę doleję. Położoną papierem.
I rozprowadzamy równomiernie po całej, tak?
Tak.
Mhm. Takie żółte coś ma mało wypadku.
To są wiejskie po prostu jajka i dlatego żółte.
Mhm. No dobra, rozsmarowuj.
Wykładamy nasze jabłka na wierzch albo inne owoce. To jest ciasto do owoców. W tej chwili jest sezon na jabłka, ja daję jabłka, ale widzę, że można było więcej.
Starczy, starczy, już nie przesadzaj.
Nawet kilogram.
No można, ale my nie damy więcej. Kilogram.
Równomiernie rozłożyć.
Rozkładamy. No.
Tak.
I...
Do drugiej połowy ciasta dodajemy łyżkę kakao
O, ja myślałem, że już na łatwiznę pójdę, będę kręcił, a tutaj jeszcze kakao jakieś. Magnetic. Co za magnetic? Magnetyczne kakao. A, bo ma ten.
i mieszamy to.
Co ma magnes, to magnetic. Mieszamy.
I wykładamy nasze brązowe ciasto na wierzch.
Mhm. To gdzie nie gdzie, bo na całe się nie rozsmaruje.
Rozprowadzimy to.
I co, to wszystko?
Tak, i będziemy wkładać do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Będziemy piekli, to będziemy obserwować, ile to piec.
Na ile gdzieś?
Około czterdzieści minut na pewno.
Aha, no dobra, zobaczymy.
I tak się rozłożyliśmy to ciasto. Nie musi być równomiernie, bo to wyrośnie.
No.
Grzał, y, piekarnik włączony, nagrzałka góra-dół. I wkładamy do piekarnika, nastawimy termostat na czasomierz na czterdzieści minut i czekamy cierpliwie.
Góra, dół. Aha, tu. Mm, a ile stopni? sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt stopni.
szesnaście minut do końca. Tak wygląda nasze ciasto. O, nawet ładnie się rozrosło.
Po czterdziestu minutach wyciągamy. Tak?
Tak. I tak wygląda nasze upieczone ciasto z, z owocami sezonowymi.
Mhm. Następne jakieś proste takie.
Bardzo proste.